Bardzo Młoda Kultura to program lokalnych inicjatyw, który ma poszerzać wiedzę na temat sztuki. W Kobierzyckim Ośrodku Kultury wystartował właśnie jeden z projektów, który w swojej tematyce połączy świat kultury ze światem ekologii. Projekt B Z Edukacja przez sztukę i zabawę autorstwa Katarzyny Jagiełło ma przede wszystkim zwrócić uwagę uczniów na istotną rolę owadów w przyrodzie. Podstawą projektu są wykłady o samych owadach i warsztaty kulturalne. To jednak nie wszystko.
Tworzymy mural na ścianie Ośrodka Kultury naszego Kobierzyckiego. Jest takim symbolem wyjścia ze sztuką do ludzi. Wszystko się dzieje w naszej gminie, w Ośrodku Kultury. Zawsze ludzie są zapraszani tak na różne widowiska, warsztaty, bardzo wiele rzeczy się tutaj dzieje, ale jeszcze nie zrobiliśmy nic takiego, co, co by wypływało na zewnątrz.
Jest wiele elementów, ale ogólnie oscyluje w, w, gdzieś w koło tematyki ekologicznej i kulturalnej.
Wykonawcą i współautorem jest Marek Ruszkiewicz, który na co dzień prowadzi lekcje rysunków w Kobierzyckim Ośrodku Kultury. Co ciekawe, zajęcia są kierowane nie tylko do najmłodszych.
Często się zdarza, że człowiek pełnoletni, może tak nazwijmy to, nie miał nigdy nic wspólnego z, z akurat z rysunkiem, ale nie miał nigdy nic wspólnego z, ze sztukami wizualnymi i się okazuje, że odkrywa coś w sobie, ale też spotykamy ludzi, którzy gdzieś całe życie dążyli do tego, ale brakowało im albo czasu, albo odwagi.
Jak przyznaje autorka projektu, pomysł, żeby połączyć kulturę z ekologią, narodził się bardzo spontanicznie.
Owady bardzo są ciekawe dla dzieci. Zawsze obserwują owady, e, lubią, lubią e, je brać do rączek i oglądać, e, więc myślimy, że to jest bardzo ciekawy temat. A tak poza tym no, jest też ważny dla naszej przyszłości.
W projekcie bierze udział dwudziestoosobowa grupa uczniów w wieku trzynaście czternaście lat. Zuzanna Kuczyńska, Echo dwadzieścia cztery.